Hejka kochani, tu z tej strony Rose, witam was serdecznie w 49. odcinku z wyzwania 100 dzieci. Więc tak, nasza Ineska już nie śpi, jest flirciarska, pogarniała tutaj dzieciaki. Został jej jeden dzień, że tak powiem, do urodzin. Również jeden dzień został do urodzin Łukaszowi, więc tutaj zaraz będzie mniejsze, że tak powiem, Armagedon. Więc to jest tutaj Ineskę, to mnie Ineskę. Nie, zaczekaj na odpowiedź. Jeszcze raz, tutaj miałaś Ninę położyć spać. Okej.
Tibuumbe?
Uh-huh.
Połóż do łóżka.
Ah.
Mikołaj śpi, Nina.
Oh, Gwimba.
I kto... Aha, i tutaj ci zasnął znowu
Ew. That's
Ifa.
na rękach Łukasz.
gribble.
A ty nie możesz tutaj pogarniać rzeczy. Więc to taki mały reset. Tak. Wyrzuć i on zaś tutaj... Aha, i Nina też śpi już. No dobra, no to w takim układzie, że Nina śpi. To tak, chodź tu pomachaj pędzlem. Tak, zobaczycie, jak Ineska pędzlem macha. Łuki próbuje pewnie zasnąć. Tak, próbuje Łukasz zasnąć. Niedawno co pieluchy były zmieniane. Nie, po prostu ja już nie mogę.
Kirobi. Suna. <laughs> For no.
Za to.
Nor.
Tak, oczywiście tutaj na górze jest syf. Jeszcze ja tutaj nic nie budowałam, jak widać.
Huh.
Dobra. I zaraz wyniesie śmieci całkowicie na dwór.
Ola Gil.
Co tutaj mamy? No i bingo.
Ha.
Do następnych urodzin już będzie miał tutaj odpowiedzialność rozwiniętą.
So Lola.
Na tyle. Ja też się boję, jak mam simów rozbawionych, ponieważ mi simka jedna zmarła z wyniku historycznego rozbawienia.
I to się tego boję. Że się ponownie to stanie. I mnie, szczerze mówiąc, korci wybudować nim basen.
Uh-huh.
I korci.
Grenoy, Froby.
Zwłaszcza, że Jawierkę mają niezłą. Dobra, machaj. Ale to raczej na samym, samym końcu zrobię ten basen, jak ogarnę jej cały domek, górę i dół, w sensie. Tutaj to piętro, pierwsze piętro i sklep, gdzie może ona będzie właśnie w sklepie sprzedawała swoje te wyroby, ciasta i tak dalej. Łukasz, ty masz już... Luka. Ty musisz tylko zadanie domowe jeszcze zrobić. A i ten projekt, żeby ci nie spadła cena. Dobra.
Snurr.
Co ty się wkurzasz, Ines? No spokojnie, w kolejnym odcinku będziesz mieć urodziny, bo ja właśnie tak planuję.
No.
Tak jak mówiłam, jeden odcinek staram się wam nagrywać jeden dzień simowy.
Kasunga. Huh. Oh.
Okej. I sprzedaj. Super. I pomachaj jeszcze pędzlem. Miki wstał, z tego co widzę. Dobra, na ma głód na żółto.
Ah.
I zaraz jeszcze ci wyślę na jogging.
<laughs> Uh-huh.
Phoebe. Gretenu.
Dobra, tam sobie dyskutują.
Uh-huh. That.
Grenoy, Froby.
Miki tutaj sobie dyskutuje.
<laughs>
No już ma na czerwono. Jezu, jakie to słodkie. Wkładają sobie stópki do tej, do buzi.
Drugi się Łukasz się obudził. Dobra. Nina się budzi.
New.
Dobra, Ninę też będzie trzeba nakarmić.
Shashu Nabu.
Skina.
I oprócz nakarmienia to jeszcze będzie trzeba ją trochę przewinąć. Ale tutaj mam nadzieję, że... Dobra, wiesz co, zrób sobie przerwę w malowaniu, Ines.
Ah.
Idź tam ogarnij Ninę.
Oh. Roche. Uh-huh.
Coś tu źle, bo coś się zadziała niefajnego. I ją proszę tutaj przewinąć.
Nukum stay.
<clears throat> Ty masz na rękach kogo? Łukasza. Okej. Abyś mógł tutaj mi Łukasza
Oh, Melis.
Oh, Limba.
posadzić. Weź go gdzieś po prostu posadź. Idź sobie do łazienki, jak potrzebujesz. No właśnie.
Oh, Susu.
Zwłaszcza, że któryś nie lubią noszenia. A Mikołaja masz. No to tym bardziej zmęczony jest, no to połóż go spać.
Kalia. Oh, Susu.
Ale zaś, czekajcie, bo zaś się na szkole to odbije.
Oh.
Dlaczego on do szkoły mi nie poszedł? Nie, to jest tylko rzecz zastanawia. Uszczęśliwiłam? Czemu? Czyżby miał dzisiaj dzień wolny? Bo jest jakieś święto? No właśnie, wyślij.
Neoxa. Grans. Grans.
Dobra, więc tak tutaj zaraz Łukasza trzeba nakarmić. Zobaczmy, ten zmęczony.
Oh, Ribixapui.
Ty tylko Łukasza mi nakarm.
Kanea, Kanea, Limavor.
Ines. No to też <laughs> Ines będzie mieć wesoło. Bo tutaj musi się zająć trójką niemowląt. Trójką niemowląt? No, chyba dobrze.
Oh, Habari. Huh.
No nakarm go. Nina próbuje zasnąć, bo jest zmęczona. Tak. To takie zasypianie ich jest słabe trochę. Jak same próbują zasnąć. No. A szczerze mówiąc, ja cały czas zapominam dostawić trzeciego łóżeczka, nie?
Syriusz, trumna. Do widzenia. Dobra. Tak. Później kontynuuj obraz.
Oh, look. Oh.
Jak nakarmisz Ninę.
Oh.
Nie Ninę. Łukasza. Mikołaja. No, Łukasza. Bo Mikołaj już śpi.
Upate. <laughs> Doroy.
No a dzisiaj Łukasz, nie dzisiaj, tylko w kolejnym odcinku Łukasz będzie mieć urodziny.
Yorbo.
Z Ineską, więc na spokojnie to wszystko.
Dobi.
No Ineska dalej.
Obi.
No i coś tam sobie zaraz weź do jedzenia z lodówki. Otwórz.
Gil.
Nie pomagaj. Tu mamy pusty talerz.
Ah, Bena.
On tam próbuje zasnąć. Ta też. Zmęczona.
Ma Isa.
I zaraz zaśnie.
<laughs> Uh-huh.
Tu. Czyżby... Okej, <laughs> cała trójka jest zmęczona. I, że tak powiem, próbują zasnąć.
Mm-hmm.
Na swój sposób. No Ines, machaj, machaj. Chyba że tutaj radio i kołysanki będę z radia włączać. Coś mi przyszło na myśl. Ale to ja wtedy pogarniam jej ten dom. No, już jedno zasnęło. Łukasz zasnął, zaśnie Miki i Ninka. No, i Nina została. A, cała trójeczka z tego co... Nie, Nina jeszcze nie śpi. Próbuję zasnąć. Ale tak właśnie chyba zrobię, że postawię tu komódkę, bo oni właśnie jeszcze... Nie mam komódki tutaj postawionej z ubrankami dla niemowląt.
Oh. Mm-hmm.
Więc jak postawię komodę, to na komodzie postawię ten radyjko, to jest takie fajne dziecięce i kołysanki tu będę włączać.
Ah, Rochi.
I myślę, że będą mi wtedy normalnie zasypiać przy kołysankach. Tych z radia. No i szczerze mówiąc, to planowałam postawić nie turystyczne łóżeczka, a drewniane.
Mm-hmm.
A tak postawiłam na ten moment te łóżeczka turystyczne. Na moment właśnie tutaj tego wszystkiego ogarnięcia, że tak powiem, finansowego. To co nas zarobi.
Ha! Uh-huh. Uh-huh. Pharma.
To będzie chyba jakieś ta Luka będzie mieć urodziny w kolejnym odcinku. 50. To będzie taki pełen urodzin. Ines, Luka i Łuki. Będą mieć urodziny. Mogą mieć. Dobra, zobaczymy, jak on wróci ze szkoły.
Janme. Norgo.
Ma wspaniałe, ale ma 25% ukończonego zadania domowego.
Ha!
Więc czekamy, aż wróci. I za niedługo będę kończyć również ten odcinek.
Mm-hmm. Hmm. Ha ha. Ha.
Bo się zbliża wieczór tutaj w Simsach.
Mm-hmm.
Ah. Mm-hmm. Ha ha.
Oh.
No dalej, dalej, machaj tym pędzlem. Tu chyba mi się coś on zbadżył.
Hiya boo.
Dobra, już powinien wrócić ze szkoły.
Ah. Yips.
Tak. Bo już powinien wrócić. Dobra, sprzedaj. Nie. Ale koniecznie coś na gra tutaj zaczyna swoje rządy mi wprowadzać.
<sighs>
Dobra. Za 14 godzin. Ach, <clears throat> gdzie ty masz to zadanie domowe swoje? Tu masz. To odrobię. No dobra, więc tak, takim właśnie akcentem, że oni tutaj prawie wszyscy śpią. Więc tak, Luka będzie robił lekcję, później zrobi
Yema.
Ulak.
szkolny projekt.
<laughs> Storm Flame.
Waga.
Co tutaj?
Jo.
Ineska jeszcze trochę pomacha pędzlami.
Suna. <laughs> No.
O, widzę, że nową pocztówkę dostała. Takiej nie mamy jeszcze. Jak widzicie, mamy kolejną pocztówkę do kolekcji, która tak się prezentuje. Kolekcja pocztówek. Myślę, co tutaj jeszcze miałam wam powiedzieć. Łukasz ma wkrótce urodziny, czyli w kolejnym Speedbilla. Tak myślę, kiedy wam nagrać. Kiedy ogarniam domek. Raczej po urodzinach
Yusuf. Bonza. Ina.
tej dwójki, chyba że w międzyczasie mi jeszcze tutaj wbije mi szóstkę. Oho, zaczyna się tutaj pięknie. I mi wbije Luka. Więc to wtedy cała trójka będzie mieć urodziny. Ale wątpię, aby przez jeden dzień zdołałby wbić szóstkę. Więc tak, takim właśnie bym powiedziała akcentem, jak ona maluje i ma iść tam ogarnąć tego
Largo.
całą trójeczkę.
Ah, Yabahoy.
Więc tak, się widzimy w kolejnym odcinku, gdzie już Ineska będzie mieć urodzinki. Do zobaczenia, cześć!
I don't wanna say anything, 'cause if I do, I might say the wrong words. Oh no. So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye?
Oh, if I said what's on my mind, would you stay with me tonight? If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Run and hide. Run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Would that make you run and hide? Run and hide. Run and hide. Oh, would that make you run and hide? Don't know what to do anymore. I'm out of options, nothing's working. I'm out of service. Come help me now, I'm fucking nervous. I'm trying but can't scratch the surface. So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice, winter season. Can we find a single reason not to say goodbye? Oh, if I said what's on my mind, would you stay with me tonight? If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Run and hide. Run and hide. If I said what's on my mind, would that make you run and hide? Would that make you run and hide?
Won't you talk to me? Won't you talk to me? Won't you talk to me? Won't you talk to me?
What makes this happen faster?
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight.